Hej, dzień dobry. Witamy serdecznie na ryneczku Hi-Fi. Dzisiaj dla malkontentu troszeczkę inny rodzaj, powiedzmy, złomiku, zgodnie z tytułem. Pioneer, model CT-8R. O, teraz widać dobrze. Magnetofon produkowany w latach 1981-82. No jest całkiem konkretnie zbudowany. Jak widać, trzy głowice i co ważniejsze, autorewers, czyli nagrywa obydwie strony. Dość wygodna funkcja. I co tutaj jeszcze można dodać? Automatyczny wybór trzech rodzajów taśm. Automatyczne, ustawianie poziomu biasu. V-metr pionowy. Troszeczkę do czyszczenia, tak żeby być szczerym, ale kompletny, całkiem ładny input, output. Rodzaj autorewersu, timer i pozostałe funkcje. Ogólnie, jak widzicie, magnetofon jest bardzo ładny. Tutaj akurat będę się posiłkował kasetą Memorexem dla odmiany. Pokażemy, w jakim jest stanie. Tutaj nic nie będę robił, bo to albo przedroży, albo się nie uda. Więc wolę ustawić go. Zresztą to jest aukcja grzecznościowa w takim stanie, jaki jest. Więc tak, magnetofon na pewno przewija w jedną stronę, w drugą stronę. Ok. Z odtwarzaniem już jest pewien problem. Próbuję. O. Zaczął, ale brakuje mu siły i przewija. Ale przynajmniej widać, że V-metery są na miejscu. Teraz możemy zobaczyć, czy coś się dzieje. Okay. Widzicie, zasuwa. Taka ciekawostka. Podwójne otwieranie kieszeni. Chyba po to, żeby nie wyszarpać kasety przypadkiem złości. Ale jest ładny podgląd właśnie, że przewija. I tyle. Więc to jest dla jak to się mówi, złoto dla zuchwałych, bo jest to dość rzadki model magnetofonu. Ogólnie zewnętrznie w zasadzie jedyne, co bym mógł się dopieprzyć i przedstawić, to tutaj jest taka tyci, tyci rysa. Jej nie widać, ale jest. O, teraz wyżej nie widać. Magia kina. A poza tym cała reszta jest ewentualnie troszeczkę do czyszczenia, żeby nie było, ale to chyba dacie sobie radę. I nawet lubicie takie rzeczy robić. Jeszcze w boku pokażę, tu jest wszystko prawidłnie, to nie jest jakieś ścięte kable, nie jest ze złomu. To jest po prostu ładny magnetofon, który już po tylu latach wymaga serwisu. Jeszcze pokrywa, żeby nie było.
W tym momencie są trzy oferty na świecie. Ta będzie najtańsza, więc chyba warto się w taki magnetofon zaopatrzyć. Co do parametrów też znajdziecie je w sieci. Całkiem niezłe. Okay. Teraz to. Teraz nam się otwiera cała kaseta. W środku, żeby nie było, przybliżymy jeszcze. O, proszę, troszeczkę brudu. O, może nam nie brudu. Powiedzmy jest użyty. Kapstan chce żyć i działa. Rolka przy przewijaniu, jakby widać, też działa. Podświetlanie. Na pewno dla chętnego magnetofon. Tutaj za jego. Naprawdę strasznie mi się podoba ta klapka. Tak fajnie zrobili, że jest podgląd. Tutaj trochę mniej widać. Ma to sens. Ok. No i tutaj jeszcze diody oczywiście, w którą stronę pracuje, taki wskaźnik, jak to w starszych magnetofonach było. I teraz tak, czym on się różni od modelu wyższego? Jak dobrze pamiętam, model wyższy miał w tym miejscu licznik cyfrowy jako bajer. Parametry miał niemal te same i chyba miał jedną gałeczkę więcej albo jeden przycisk. O, też możecie sobie sprawdzić. Niewielkie różnice pomiędzy CT-8R a CT-9R. No nic, obejrzeliście, ja obejrzałem, w takim stanie po prostu przyjechał. To nie jest nic, po prostu grzebane, jest jaki jest. Ważne, że działa. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Na razie. Hej.